Witam w nowym odcinku. Dzisiaj powrót do urbexów po około, no ostatni urbex był dwa tysiące dwudziestym trzecim w maju. Jest to taki sentymentalny urbex, no sentymentalny, bo mój pierwszy film nagrałem na urbexie w Rudzie Śląskiej na schronie. A teraz dzisiaj witamy z Gliwic, z opuszczonego żłobka, więc zapraszam Was do oglądania. Bęk. Więc co, wchodzimy już do obiektu. Tutaj w przedszkolach chodziły dzieci pracowników zakładów, więc też ma ciekawą taką w miarę jakąś historię to ma. Czemu tak, czemu tak popadł w taką ruinę? No niestety tego nie jestem w stanie ja stwierdzić. Oczywiście jak każde nawiedzone miejsce, opuszczone miejsce ma to jakąś swoją legendę. Mieszkańcy i okoliczni ludzie mówią, że żłobek jest nawiedzony i że wieczornych i że wieczorem słychać różne głosy też, jakichś dzieci czy coś. Czy ja daję tak temu wiary mocno? Nie. Ja wiem, że tutaj byli chłopaki z różnych kanałów urbexowych, ale no co, no ja raczej, jak już wiecie po kanale, jestem raczej youtuberem stricte historycznym, więc myślę, że dla mnie mimo wszystko póki co nie planuję zmiany kontentu, tylko zostaję w, w historii. Tu mamy w ogóle taki spadek na dół i takie jakieś resztki drabiny. Fajnie było, było nie spaść dzisiaj nigdzie, ale to wyjdzie w trakcie. Obiekt jest na pewno duży, no to nawet wątpliwości nie ma, że obiekt jest spory. Co do, oczywiście dodaje mu tam jakiegoś ym, uroku urbexowego. Urbexy to nie będzie rzadkość na kanale, ale na pewno coś znajdzie. O, tutaj mamy coś po wannie dawnej. Tu nawet mamy jakieś wyznanie miłości. Nie wiedziałem, czym jest miłość, dopóki nie poznałem ciebie. Aż tak trudno mnie, a zrani mnie, pra-, zrani mnie prawdą, nie kłamstwem.
<laughs> Jakiś kotek jest na nim.
Myślę o tobie każdego wieczora. Nigdy nie byłam łatwa do kochania. Nie wiedziałam, że tak mocno można się zakochać, dopóki cię nie poznałam. Więc mamy tutaj na pewno takie przekazy jeszcze miłosne wręcz. Lubię cię bardzo, lecz niż planowałam. Mhm. Znalazłam miłość w twoim uśmiechu. Naprawdę? O, nawet tu worek na śmieci mamy. Nie, tutaj tak jest straszny syf. Oczywiście nie zachęcam, żeby tu przyjeżdżać i coś tu pisać. Bo oczywiście urbex polega na samej eksploracji bez niszczenia i bez wandalizmu jakichkolwiek.
Oczywiście mamy też graffiti, no stały punkt każdego oczywiście urbexu. Ja wiem, że co do nawiedzenia tego miejsca różne chłopaki z różnych kanałów dodawali różne tam filmy z jakimiś tam maszynami do wywoływania duchów, jakieś tam oddźwięki. No wybaczcie moi mili, ja tego robić nie będę. Ja się skupiam raczej na samej eksploracji, nie będę tutaj szukał jakiegoś potwierdzenia legendy. Jeżeli wy legendę wierzycie, jeżeli macie informacje o żłobku, to chętnie się z nimi zapoznam. O, tutaj mamy dach, a raczej resztki tego dachu.
Trochę dziurawy, nie?
Jak to powiedział kolega, trochę ten dach dziurawy, ale
Sam stelaż został tylko.
no, jakaś cała podstawa została. Wygląda to w miarę ok. Więc jeszcze raz powiem, jeżeli macie informacje na miejscu, na jakieś, o, jakimś, o tym mieście, jakiekolwiek informacje o tym miejscu, to ja bardzo chętnie się zapoznam z informacjami, nawet z tymi takimi legendarnymi, jakimiś tymi legendami, jakimiś, również chętnie do waszego głosu.
<laughs> Uważaj tu pod nogi, bo dziurę masz już.
No właśnie, są dziury, więc obiekt oczywiście bezpieczny nie jest. No, nie kojarzę urbexu w sumie, w sumie, który jest bezpieczny. Jeżeli wy kojarzycie, to możecie dać znać. Jeżeli interesują was jeszcze jakieś inne urbexy w okolicach Górnego i Dolnego Śląska, albo macie jakieś wspomnienia, to możecie mnie dodawać na Facebooku Kącik Historyczny i tam wysyłać swoje wspomnienia jakichś urbexów. Z tego też zdjęcie możecie po- podesłać, żeby się pochwalić. Możemy sobie zrobić taką lekką integrację twórca-widz. Myślę, myślę jak najbardziej na miejscu jakaś interakcja. Widzicie, na mojej głowie jest, jest nawet czapka kącika historycznego. Nie jest to gadżet jeszcze do kupienia. Jak będzie jakaś większa publika, to myślę, że jak najbardziej zrobimy jakieś takie koszulki. Polo raczej. Tutaj mamy kolejne oczywiście pomieszczenia. Tu nawet byliśmy, bo tutaj jest oczywiście wejście. Czy coś tu ciekawego? Idziemy właśnie na drugą stronę, idziemy, którą nie szliśmy, która również prowadzi do góry. Zdaje się, że te same miejsce, ale to już zobaczymy na... Oho, tu jeszcze mamy pomieszczenia. Mamy tutaj... O, tu mamy wannę jednak, tu jest wanna. Dawna jakaś. Napis Wikak. Mhm. Nie wiem, czy to kogoś Instagram, czy Snapchat.
Pewnie tak.
Pewnie tak, no. Tutaj ludzie mają kreatywność. Szkoda, że te miejsca są tak niszczone przez różnych wandali, wandalstwo, ale to wiadomo, ja zachęcam do samej eksploracji jak najbardziej. W niektórych miejscach może być słaby widok, bo naprawdę jest tu ciemno, mimo że jesteśmy tutaj w godzinach rannych, bo około ponad trochę dwunastej godziny. Jeżeli chcecie obejrzeć, jak to wygląda w nocy, to zapraszam do inne kanały.
Ja tu w nocy nie będę przyjeżdżał, oczywiście, że nie.
Tym bardziej, że tu jeszcze ludzie mieszkają obok w domach, więc...
Tym bardziej, że w okolicy też, okolica nie jest opustoszała całkowicie, bo coś tu mieszka. O, tutaj w razie czego mamy wyjście <laughs> awaryjne, można powiedzieć, ewakuacyjne wyjście mamy.
<laughs> Ewakuacja.
I co ja wam tu jeszcze mogę powiedzieć? Dla mnie, jak już to mówiłem, że Urbex jest miejscem wyjątkowym, bo tak się zaczęła historia całego kanału Kąciku Historycznego. I już te tam sto pięćdziesiąt ponad subów to już jest ten wynik, który mnie w miarę zadowala. Oczywiście aspiracje są większe. I też oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania filmów. No, tych historycznych też, bo z tych historycznych można się dużo dowiedzieć na temat historii Śląska. No jak mówiłem, tu jest wejście tylko takie, takie o, nic tu takiego konkretnego nie ma. No, mamy kolejny widok na dwór.
Ło, kurde, no mówię.
I mamy tutaj widok taki, o, krzyż celtycki. Ale teraz nie wiem, czy tu głośno, tu trochę samochodów tu jeździ, dlatego jest tu głośno. I tak myślę, czy teraz nie muszę dać cenzury <laughs> na krzyż celtycki. Ale to się zapoznam oczywiście z regulaminem YouTube'a. No myślę, że żadnej kary poważniejszej za to nie będzie, mam nadzieję. Tutaj mamy zejście na dół kolejne, ale tu raczej też chyba nic nie ma. Mamy tutaj oczywiście takie na każdym urbexie śmieci, śmieci, śmieci i jeszcze raz śmieci. No tak, nie ma tu nic, mamy tutaj nawet coś w stylu drzwi. Nie wchodzić. Na drzwiach piszę, no dobra, no niestety za późno na y, ten apel do nas.
Za późno.
Oczywiście nie tylko do nas, bo ten miejsce jest już tak bardzo popularne. Jeszcze pokażemy wam wejście do kanałów, czy do coś na wzór kanałów. Ja tam nie będę wchodzić, bo nie mam odpowiedniego sprzętu, ani ubrań, żeby wchodzić po kanałach.
Ale wzrostu.
No jest tam też nisko, nie wiem jak, jak bardzo nisko, ale też to możecie zobaczyć u chłopaków z innych kanałów na pewno. Nie wiem, czy Urbex chłopaki z History, Urbex, chłopaki z Urbex History to byli. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam do nich. Tutaj widzicie, jest takie wejście do kanałów. Czy tutaj coś jest? No, takie pomieszczenia, plecak jakiś różowy. I tu macie napis G N L S. Oczywiście nie będę go tłumaczył, bo dostanę karę za to.
Zostałem celury wszędzie.
Wystające rury wszędzie. Tu mamy kolejne pomieszczenie, coś w stylu? Tak. Widzicie, no znajdujemy razem kolejne pomieszczenie tego żłobka.
Aha, ale w tym pomieszczeniu nic nie ma. To więc teraz możemy powoli film kończyć, ale pożegnam się z wami już przed żłobkiem. Więc widzimy się za... Dla was to jest sekunda, dla mnie może dwie minuty. Więc to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję wam za obejrzenie i widzimy się w następny weekend. Wracamy już do historii. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i podsyłania dalej. Dziękuję i życzę wam wszystkim miłego dnia.
Uh.